Hej, siemano moi drodzy, dzisiaj taka trochę w nieogarze sobie Was witam, ale no wiecie, życie, a chciałam ten filmik już nagrać. I dzisiaj będą produkty w kostce do pielęgnacji włosów. Czyli mam tutaj na myśli konkretnie szampony i odżywki w kostce i tylko, że tak powiem, tylko tyle. Jakby jeśli chodzi o włosy, to szczerze mówiąc się nie orientuję, żeby jakieś inne, że tak powiem, kategorie produktów takie mogły być. O mydłach może sobie pogadamy innym razem, ale pomyślałam, że już przetestowałam na tyle dużo tych różnych produktów kostkowych właśnie do włosów, że mogę zrobić jakąś taką generalną, zbiorczą opinię i może dla kogoś będzie to interesujące. Generalnie już kiedyś próbowałam, miałam jakieś takie podejścia takich szamponów w kostce i tak dalej, chciałam, żeby to wyszło, szczególnie jeśli chodziło o takie jakieś wyjazdy, powiedzmy wakacje, tego typu sprawy i powiedzmy, że na te parę dni, parorazowo to nawet gdzieś tam się sprawdzało, ale generalnie długodystansowo to nie było coś, co było dla mnie ok, nie było to w porządku dla mojej skóry głowy, jakby technologicznie też było mniej takich produktów. Ja w ogóle po raz pierwszy się spotkałam jakby z całym zagadnieniem, powiedzmy, szamponów w kostce w firmie Lush, czyli oni są angielscy w ogóle, i chyba właśnie w Anglii ja to zobaczyłam po raz pierwszy, żeby nie skłamać, lat temu prawie 10. I wtedy to u nas w ogóle nie było jakby szamponów w kostce, jakby to też nie było popularne, bo nawet jeśli takie produkty były w rzeczy samej, no to ja się w ogóle z czymś takim nie spotykałam, ale teraz na przestrzeni lat, wiecie, to zero waste, minimalizm, to wszystko chodzi coraz bardziej weganizm, wszystko jakby się pięknie wplata w jedną całość, jakby wszystkie firmy takie bardzo konwencjonalne, jak nie wiem, jak w Garnier czy cokolwiek takiego, też już produkują szampony w kostce, one są jakby, wydaje mi się, że coraz lepsze i też coraz tańsze, bo no nie wiem, nawet w głupim Lidlu można kupić po prostu szampon w kostce za 10 zł firmy Cien, więc to już coś znaczy, że to naprawdę zawładnęło naszym, powiedzmy tutaj, rynkiem polskim i jakby łatwo jest kupić szampon w kostce po prostu. Ja akurat przy sobie mam dzisiaj 4. Jeszcze chciałam wspomnieć o dwóch, które zużyłam i mam 3 odżywki. Jakby opinia moja będzie taka bardzo generalna na podstawie tych konkretnych produktów, ale generalnie oczywiście szukam cały czas dalej, ale mam już takie pewne wnioski, które są ogólne, że tak powiem, po użytkowaniu tego typu produktów i chciałam się po prostu z nimi podzielić. Na początek właśnie zostaniemy przy samych szamponach, bo to wydaje mi się, że jest bardziej interesujące, takie bardziej może typowe i jakby warte, że tak powiem, obgadania. Generalnie z szamponami w kostce to zawsze był taki problem, że właśnie kwestia pH tutaj była najbardziej skomplikowaną, powiedzmy, bo o ile sama taka właśnie forma tej kostki jest bardzo przyjazna właśnie, żeby zabrać to sobie ze sobą, masz mały produkt, jest on bardziej taki właśnie zero waste'owy, nie ma tego plastikowego opakowania, dużo dłużej nam wystarcza standardowo, zależy jak oczywiście od konkretnego typu produktu, od konkretnego produktu po prostu, to generalnie jednak ta forma kostki jest dużo bardziej wydajna zwyczajowo i to jest wszystko super fajnie, ekstra, ale właśnie kwestia pH, składników i tego, jak już się to na skórze głowy miało, to już jest co innego. I o ile się nie ma za bardzo żadnych problemów ze skórą głowy i się używa właśnie tego typu produkt, to jest wszystko super, jakby nie ma się większego problemu. Ale wszyscy doskonale wiemy, że jeśli właśnie już jakieś tam problemy z tą skórą głowy są, to żeby znaleźć odpowiedni produkt właśnie jeszcze w tej formie kostki, żeby z pH było ok, składnikowo i tak dalej, no to już jest skomplikowana sprawa. I ja właśnie miałam takie doświadczenia na początku.
Na początku, nawet jak używałam jakieś tam kilka jakichś szamponów w kostce, których nawet tych nazw nie potrafię Wam teraz przytoczyć, bo to już było naprawdę lata, lata temu, to niestety nie sprawdzało się w żadnym wydaniu i dopiero tak na przestrzeni ostatniego roku, dwóch, gdzieś tam jakieś te kolejne próby właśnie przy tak wybuchu po prostu wszelakich produktów tego typu, gdzieś tam to się udało i odkryłam jakieś produkty, które bardziej lub mniej spełniają moje oczekiwania. Jeśli chodzi o tym, już przechodzę powoli do konkretnych produktów, o czym już wspominałam, czyli właśnie o tym Lushu osławionym. Mam tutaj taki stary już bardzo jak świat szampon. Ja go w sumie praktycznie nie używam, ale on cały czas tutaj, że tak powiem, ze mną jest. Który w ogóle mam go całkowicie nawet z tą taką puszką ich oficjalną Lushową. I tak, jeśli chodzi o Lusha, no to właśnie, to jest produkt, który jest bardzo długo na rynku, jeśli chodzi o samą formę takich kostkowych szamponów i mnóstwo osób tego używało, lubi i w ogóle nie ma z tym żadnego problemu. Sama forma jest całkiem ok, ona się całkiem, powiedzmy, nieźle pieni, ale też się utrzymuje. Tam minimalnie czasami może tak częściej wykrusza, ale ogólnie jakby sama kostka jest dosyć stabilna mimo wszystko, więc jakby z tym nie ma większego problemu. Czuć, że on jest zasadowy. Jakby szczerze mówiąc, ja nie mam pojęcia, jak to jest ze składem, ale ja czuję po prostu fizycznie, że tutaj to sodą pojechali równo i że po prostu to jest taki produkt tego typu. On się pieni jak złoto, po prostu jak marzenie, jak z tym to nie było nigdy problemu. I żeby tak jednorazowo umyć tę głowę, to jeszcze było w miarę w porządku, ale już długodystansowo to niestety przesuszenie, jakby swędzenie, jakby te wszystkie rzeczy, których ja się osobiście obawiałam przy używaniu produktów takich właśnie tego typu i to niestety takie rzeczy mi zafundowało. Jakby ja trzymam cały czas sobie to opakowanie i powiedzmy razem z tym szamponem, tak po prostu, ale jakby głównie dla tego opakowania, szczerze mówiąc, i chciałam też o tym dzisiaj wspomnieć. Kolejny produkt, którego miałam przy sobie, ale o nim trzeba by wspomnieć w dalszej kolejności, to są szampony od Czterech Szpaków. Jeden z bardziej, powiedzmy, popularnych, jeśli chodzi o takie zero waste'owe grona, jakby marka bardzo rozpoznawalna na takim naszym polskim rynku, powiedzmy już. I oni są bardzo słynni z swoich szamponów. Teraz trochę mają ze 4 w ofercie, jakby taki klasyczny, delikatny, normalizujący i tam jeszcze jakiś detoksykujący, czy jakiś tam inny, wiecie, wychodzą tam cały czas jakieś różne nowości, ale generalnie ja się skupiam na tym uniwersalnym, ponieważ kiedyś kupiłam sobie właśnie tak mniej więcej z rok temu kostkę i na pół podzieliłam się z koleżanką. I wtedy tam tylko przez moment go używałam, bo tam jakiś taki był, miałam mały wypadek i to mi się po prostu roztrzaskało razem ze szkłem, w którym to było i w ogóle wrzuciłam do śmieci, więc używam go bardzo krótko, ale moja opinia była taka sobie. I teraz na wyjeździe właśnie na wakacjach też tydzień też kupiłam sobie taką małą wersję mini właśnie tego szamponu i użyłam go ponownie i już chciałam jakieś tam, że tak powiem, wnioski Wam dzisiaj zaprezentować. Generalnie jeśli chodzi o samą konsystencję i jakby to, jak się ta kostka zachowuje, to tutaj mam bardzo, że tak powiem, byłam rozczarowana, ponieważ właśnie mając na wyjeździe teraz tą konkretną kostkę, ona była bardzo niestabilna i wystarczyło, że chociaż troszeczkę została w wodzie, naprawdę, i to nie jakoś tak, nie mówimy, że to naprawdę stało w wodzie po prostu, tylko gdzieś tam z tą wodą po prostu był kontakt i cała się rozpaćkała i w ogóle ten szampon ja na tym wyjeździe, była to malutka wersja, 30 gram chyba, więc sporo mniejsza niż oczywiście taka wersja klasyczna, ale jak użyłam dosłownie chyba 4 razy, I musiałam to wrzucić, tą końcówkę, która tam była, bo po prostu taka rozciapciana kupa, której się już nie dało razem zebrać, ona jakby nie obsychała, tylko właśnie zostawała taka miękka i po prostu jakby, jeśli chodzi o kwestię konsystencji, to wydaje mi się, że ona mogła być lepsza, ale podejrzewam, że to jest kwestia jakby samego przechowywania, jakby oczywiście na pewno w tym też było jakby moja gdzieś tam wina, niemniej jednak inne kostki się pod tym względem akurat ich twardości i stabilności zachowywały dużo lepiej. Pierwsze. Druga kwestia to jest działanie. I niestety również, jeśli chodzi o tą kostkę czterech szpaków, ona podobna jest, jeśli chodzi o to, jak się zachowywała i podobna jest w wyglądzie, jakby samej strukturze, jak właśnie ta z Lusha, pod tym względem, że ona ma jakby taką strukturę, nie umiem tego powiedzieć, ale on ma jakby takie, nie jest jednorodna, powiedzmy, w kolorze całkowicie, tylko ma jakieś takie drobinki w sobie, jakby przez to też czuć nawet, że jak się ten szampon w ręce porusza, to nie jest jak mydło gładki, tylko właśnie ma w sobie jakąś taką porowatość i jakby to podejrzewam, że to może być kwestia jakby tej samej sody i tak dalej. Szczerze mówiąc, musiałam, jeśli chodzi o składy, to jakby postaram się podlinkować te wszystkie szampony, więc będzie można sobie to obczaić dokładniej, co, jak to tam wygląda. Ale ten z czterech szpaków szampon również skórę głowy mi trochę przesuszał. Nie wydaje mi się, że domywać domywał, ale on zostawał jakby na skórze głowy, ja go czułam na włosach i to jakby, że może tego detergent nie byłam w stanie go do końca domyć i nie jestem pewna, o co chodzi, ale jakby było to uczucie takiego jak po mydle, że to jest taki jakby piszczący, teoretycznie doczyszczony włos, ale właśnie ten jakby produkt miałam wrażenie, że zostawał na włosach i niestety było swędzenie, więc jakby dla mnie już, ja już raczej tego nie spróbuję i być może będę mogła spróbować też innej wersji jakiegoś tego szamponu czterech szpaków, ale no niestety to no, miłości tutaj nie było. Kolejny produkt, którego nie mam, a o którym chciałam wspomnieć, to jest szampon z Nae. Taka włoska marka, dostępna jest on pewno w Rossmannie i w Superfarmach. Takie po prostu, tylko jest jedna wersja akurat tego szamponu w kostce, taki kremowym, powiedzmy, kartoniku. Nie jest też za drogi, bo tam chyba 25 zł bez jakichś żadnych promocji kosztuje. A 4 szpaki to tak dobijają no, do 400 zł generalnie, chociaż zależy który. A tamten jest dosyć sporo tańszy i na przecenie można go naprawdę wyrwać za spoko cenę. Ja go wtedy kupiłam za chyba 15 zł i też była taka sytuacja, że też połówkę dałam koleżance. I mimo wszystko, że używałam tylko połówkę, zużyłam tak, czy ja już się gubię w rozeznaniach? Nie, wydaje mi się, że naprawdę, że miałam tylko tę połówkę, to ona starczyła na bardzo długo i była super. I ona właśnie doczyszczała mi idealnie skórę głowy, ona miała taką inną strukturę, nie miała właśnie tej porowatości, tych różnych kolorów w sobie, tylko była bardziej zbliżona do mydła, powiedzmy do syndetu. Nie wiem, jak to wyglądała kwestia pH, bo powiedziałam, że po tym, jak ona się zachowywała, jeśli chodzi o strukturę, mogła być bardziej zasadowa, ale nie miałam żadnego problemu, nie było żadnego przesuszenia, żadnego swędzenia skóry głowy i jakby nie miałam żadnych problemów i jakby używałam regularnie naszego szamponu właśnie na saunie i cały czas. To nie było tak, że na przykład raz w tygodniu, tylko dosłownie każde mycie tam co te 2-3 dni i ogólnie skóra głowy była dosyć W fajnym stanie, włosy się szybciej nie przetłuszczały i ten szampon naprawdę totalnie w 100% spełnił moje oczekiwania, nieźle się pienił i było taki łatwy w obsłudze na basenie, powiedzmy, to jest też bardzo ważne. I właśnie w tym przypadku jakby ta kostka była w takim opakowaniu foliowym, gdzie on to też miała tam kontakt z wodą, gdzieś tam mniej lub bardziej, nigdzie nie wyciągałam, mimo że tam na pewno jakaś kropelka wody była i nigdy nie miałam problemu, nic tam mi się nie rozciawało i jakby była bardzo stabilna ta kostka, więc ten szampon mogę bardzo, bardzo serdecznie polecić do spróbowania, nawet tak na pół z kimś, bo to totalnie spełniło moje oczekiwania. Tutaj ustrzegam na kwestię pH, ale to było spoko. Dalsze szampony to są Mistrzostwa Dobrego Mydła. Tutaj mam wersję z owsem, która też była trochę używana na saunach i tak dalej. I tutaj mam wersję z hibiskusem. Widać, że ta jedna była dłużej używana od drugiej, ale bez przesady. Jakby już na przykład ta kostka była zużyta z 10 razy na pewno, albo i lepiej. Ta, szczerze mówiąc, kurczę, chciałam powiedzieć, że może z 20, żeby to jakoś porównać, ale mimo wszystko jakby wydajność tych kostek jest bardzo dobra i one są właśnie bardzo twarde w strukturze. One też mają sobie coś takiego, że są takie trochę jakby, no nie wiem, takie trochę marmurkowe, mają sobie, nie są takie całkowicie gładkie, jeśli chodzi o ich kolor, ale to jakby absolutnie nie przeszkadza. Mam delikatne, delikatne zapachy, bardzo subtelne, ale przyjemne. Nic na włosach się jakby też nie utrzymuje, nie ma, jakby chodzi o szampony tutaj, ja nie zauważyłam, żeby którykolwiek z nich jakoś tam się o zapachy bardziej utrzymywał. Ale tak, te konkretne szampony, właśnie, bardzo dobra kostka, bardzo twarda, która w ogóle się ponownie z wodą jakoś tak nie reaguje i zostaje jakby w tej formie, w której ona była i to jest jakby po pierwsze bardzo fajne. Ta owsiana wersja jest taka bardziej delikatna do włosów, powiedzmy takiej wrażliwej skóry głowy i tak dalej. Jakby mi się bardzo spodobała i dlatego jakby stwierdziłam, że kupię sobie kolejną. Chciałam kupić zieloną herbatę, ale tamta jest taka właśnie do włosów przetłuszczających się i też jako kostka taka do mycia całego ciała, ale jakoś tak wyszło, że kupiłam na targach właśnie tego hibiskusa, bo to była nowość i stwierdziłam, że ej, dobra, tego nie będę miała, będzie trudniej go dostać mimo wszystko, że chciałam go spróbować, szczególnie, że tam Państwo mówili na targach, że to jest najbardziej pieniąca się kostka z tych wszystkich i rzeczywiście ona jest trochę bardziej pieniąca od tej. Ta mimo wszystko też się bardzo dobrze pieni, ale ta jeszcze lepiej, jakby serio. Wiadomo, że też tak jest, jak przy myciu głowy, wiadomo, jakby jem dwa razy, to pierwsze pienienie jest takie, pierwsze mycie jest takie nie za bardzo i te włosy się jakby za bardzo nie pienią, bo trzeba je w ogóle pierwotnie umyć, ale dopiero przy tym drugim myciu wychodzi ta piana i przy tym drugim myciu to ta piana wychodzi z niego naprawdę mega i po prostu wystarczy chwilę po prostu mokrą kostką w dłoniach pomasować i piana wchodzi piękna, mięsista, taka utrzymująca się, też nie znika jakby we włosach i to jest bardzo przyjemne w użytkowaniu. Generalnie te kostki, one są dla mnie najlepsze właśnie w takim codziennym użytkowaniu, bo też wiem, że jeśli chodzi o pH, to tutaj wszystko ok, to jest też bardzo ważne na stronie i to mają całe jakieś tam badania sobie zrobili wewnętrzne, podejrzewam, że mała grupa kontrolna i tak dalej, ale nieistotne, jakby było to przeprowadzone i tam jest powiedziane też o właśnie pH, że ono jest odpowiednio jakby relatywnie niskie. Teraz nie chcę skłamać, bo nie pamiętam, jakie tam było, bo to też nie było podana konkretna wartość, tylko jaki tam przedział wartości, ale jakby samo to jest bardzo fajnie i dobrze to marce świadczy, że oni w takie coś tutaj zainwestowali, powiedzmy. Właśnie jeśli chodzi o same te badania i o to powiedzenie, jak wygląda kwestia pH, bo z tym też jest problem. I muszę powiedzieć, że tutaj jakby z tym szamponem nie ma żadnego problemu, jakiegoś, nie wiem, też jeśli chodzi o swędzenie skóry głowy czy czegoś, czy coś w tym stylu. Czasami minimalnie jakieś tam swędzenie się pojawiało, ale to było przez inne rzeczy, a nie przez szampon sam w sobie, bo to się jakby pojawia też, wiadomo, różne mogą być przyczyny. A jeśli chodzi o te kostki, to absolutnie, jeśli chodzi o ani przetłuszczanie, nie było zwiększone, ani też zmniejszone, takie neutralne powiedzmy, ale skóra głowy była fajna, dobrze oczyszczona i do codziennego stosowania najbardziej mogę polecić właśnie te z Ministerstwa Dobrego Mydła i jakby one są super i są też bardzo, bardzo wydajne. Ostatnia kostka, którą mam, użyłam kilka razy, ale też już chciałam ją tutaj ująć w tym konkretnym zestawieniu, powiedzmy, mianowicie BioWax. Teraz nie pamiętam dokładnie, która to była wersja, ale oni to mają kilka wersji dosłownie zapachowych, które też to są dosyć tanie, ale to bardziej mi przypomina właśnie taki normalny syndet i podejrzewam, że to jest już bardziej zasadowe, chociaż nie wiem, szczerze mówiąc, ale tak, pieni się właśnie bardziej jak takie normalne mydło, jakby nie ma, bo na przykład też te kostki, te z Ministerstwa Dobrego Mydła, mają taką jakby gęstą pianę w sobie, jakby są takie dosyć drobne pęcherzyki, ale właśnie bardzo gęste, a to bardziej przypomina jak taką pianę z mydła, normalnego syndetu z jakiegoś Dove czy czegoś w tym stylu. Ale tutaj na przykład problem jest taki, że tutaj jest parafina w składzie i tutaj trochę niestety było już kwestia takiego swędzenia i jakiejś takiej nie do końca jakby, sorry, <laughs> nie do końca jakby to wszystko było ok, jeśli chodzi o samą skórę głowy i zachowanie, więc tutaj niestety nie za bardzo mogę polecić, jak kupiłam jeszcze jakiejś wielkiej przecenie, więc jakoś tam się zużyje, ale tego na przykład nie mogę używać cały czas, albo mogę tylko przy jednym myciu, czy na przykład jak myję sobie głowę, to robię na przykład pierwsze mycie tym, a potem drugie sobie robię tam miejsce mydło i to jest jakoś tak zneutralizowane, wtedy jest w porządku, ale gdy używam dwa razy, przy myciu dwukrotnego mycia tylko tą kostką, to już jest tak nie za bardzo. No i to by było tyle, jeśli chodzi o szampony konkretne, które ja używałam. Na pewno jeszcze wiele przetestuję, jakby tutaj będę robić takie jakieś update'y powiedzmy. Bardzo jestem ciekawa, jak to u Was wygląda, jeśli chodzi o samą kwestię właśnie, czy używaliście, czy jakieś są Wasze wrażenia, czy macie jakieś, no właśnie, spostrzeżenia, czy względem marki, jakby konsystencji tego, jak to się wszystko zachowuje. Ja póki co najbardziej byłam zadowolona z tego Nae, tak długosensowo i powiedzmy, że to Ministerstwo Dobrego Mydła bardzo mnie tutaj bardzo pozytywnie zaskoczyło i wydaje mi się, że to jest takie coś, takie moje go-to teraz na tę chwilę. I na pewno jeszcze spróbuję tej trzeciej, bo jak widzicie, mam dwa i to jest naprawdę bardzo też wydajna sprawa i serio, szampony są bardzo wydajne i to jest, wiecie, ja też nie użyłam nigdy także jednego szamponu od początku do końca, więc nigdy nie mogę powiedzieć, że na przykład o, tutaj ten szampon starczył mi na 2 miesiące, bo nie mam pojęcia, na ile starczył, bo cały czas używam czegoś innego, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o ogólną kwestię wydajności, to taka kostka to jest spokojnie 2 opakowania normalnego szamponu, albo nawet 3, więc to naprawdę jest super i chociażby pod tym względem to jest warte próbowania, żeby zobaczyć. Wydaje mi się, że na starcie kupić jednak jest lepiej jakiś troszkę, powiedzmy w cudzysłowie, lepszy, żeby spróbować, niż na przykład kupić jakiś taki najtańszy za, nie wiem, 10 złotych, właśnie, nie wiem, czy z tego Lidla, czy z czegoś, ja nie próbowałam tego z Lidla, ale wydaje mi się, że lepiej jest zainwestować w taki jakiś bardziej przetestowany, popatrzeć na opinię, żeby tak na serio spróbować w ogóle, o co chodzi w samej tej idei tych kostek, bo ogólnie jest to bardzo fajne i ciekawe i wydaje mi się, że praktycznie każdy mógłby znaleźć coś takiego, co będzie dla niego odpowiedniego, bo teraz tych produktów, jakby ich, tych składników, przedziałów, jakby tego, jak się zachowują, jest bardzo, bardzo dużo i jest to teraz łatwiejsze, żeby dobrać odpowiedni produkt pod siebie. No i to by na tyle, jeśli chodzi o szampony. Jeszcze tylko wspomnę chwilę o odżywkach. Tutaj sytuacja jest dla mnie dużo bardziej skomplikowana, Ponieważ to jest dużo trudniejsze w obsłudze po prostu dla mnie fizycznie, bo ja szampon po prostu zwilżam jakby całe włosy, biorę tą kostkę, pianę sobie robię w rękach i masuję głowę i wszystko jest git, jakby to nie mam żadnego problemu. O, jeszcze jedna rzecz, o której warto powiedzieć, że przy tym ministerstwie dobrego mydła przede wszystkim w ogóle mi się włosy nie plątały. Przy innych troszeczkę bardziej, a tutaj naprawdę są bardzo takie neutralne i bardzo przyjemne, więc to o tym też warto było wspomnieć, a propos już takich odżywkowych właściwości. Ale właśnie jeśli chodzi o odżywki same w sobie, mam tutaj trzy, o których warto było wspomnieć i problem z samym użytkowaniem tego typu produktu mam taki, że hej, ja to biorę w ręce i to jedno albo się pieni właśnie bardzo, ale hej, ta piana to tak trochę, no gdzie tam się ma do odżywki, jakby, że muszę mieć taką, wiecie, jakby ten olej, właśnie tą emulsję, żeby móc jakoś tutaj te włosy wygładzić, a nie żeby jakoś tam bardziej domyć tą pianą, bo tak jakby nie o to chodzi. A niestety takie właśnie, takie działanie dała mi taka kostka właśnie odżywka z Foamy. Teraz nie pamiętam dokładnie, która to była wersja zapachowa, powiedzmy, ale podejrzewam, że one są takie relatywnie podobne. Fajne jest to, że to jest właśnie w takim sztureczku, jakby w miłej obsłudze, łatwo się to po prostu pieni i pieni się bardzo łatwo i łatwo bardzo tę odżywkę nałożyć. Najłatwiej ze wszystkich na pewno. I one są jakby delikatnie zmiękczone, troszeczkę łatwiej rozczesać. Ta piana jest bardzo duża, ale to dociążenie jest bardzo, bardzo małe. Niemniej jednak, wydaje mi się, że to jest jednak najlepsza odżywka z tego typu, którą używałam, bo jakoś da się mimo wszystko nią normalnie funkcjonować. Druga odżywka to jest od Czterech Szpaków. Cztery Szpaki akurat mają tylko jedną odżywkę wygładzającą, którą tam też używałam na tym moim wyjeździe i parę razy tutaj w domu. I z tym mam jednak bardzo wielki problem, bo ona jest po prostu bardzo twarda. O ile szampon to po prostu chwila, moment i on się cały rozciapciał, to odżywka była po prostu, no, jak niczym ze stali. Ona w ogóle jakby na nic nie reagowała z tą wodą, ani z niczym i bardzo jest jakby stabilna. Z jednej strony fajnie, no bo dobra, no to ta tłuszczowa faza, jakby ja czuję, teraz dotykam ją w ręce i jakby zostaje mi tłuszcz po prostu. Najbardziej niż z tymi wszystkimi innymi rzeczami, które miałam w ręce. Mimo wszystko jest taka naprawdę treściwa, jeśli chodzi o sam skład w sobie, ale nie do końca dobrze to kooperuje z tym, jak to się potem ma zachować na włosach. I właśnie ja wtedy na wyjeździe użytkowałam tak, że po prostu na samym początku jakby rozpienienie w dłoniach nie sprawdza się w ogóle. Jedyna opcja, żeby to w ogóle jakkolwiek nałożyć, to jest przejeżdżanie po włosach bezpośrednio z jakby tą kostką. Co samo w sobie wydaje mi się, że takie nie do końca i jakby też nie da się do końca równomiernie tej odżywki rozłożyć. Mi jednak trzeba jakby mimo wszystko po tych włosach jechać wielokrotnie, żeby w miarę równo tę odżywkę nałożyć. Potem rozczesywałam jakimś tam grzebieniem i jakoś tam dalej z tym myciem leciało. Ale niemniej jednak to jest dużo mniej przyjazne i jakby zajmuje tak strasznie dużo czasu w porównaniu z jakąkolwiek normalną odżywką, którą po prostu nakładam, pyk, pyk, rozczesuję i już mam to załatwione i wszystko, całość trwa naprawdę 10-15 sekund, to tu, żeby w ogóle tą odżywkę nałożyć i jakoś tam w miarę ją wczesać, to jest naprawdę parę dobrych minut, więc jakby wiadomo, co dla kogo jest najważniejsze, ale to jakby sama ta kwestia użytkowania i jakby komfortu użytkowania jest beznadziejna. Plus samo to dociążenie było bardzo małe, bardzo na takim niskim poziomie, niezadowalające, trudno było te włosy właśnie dosyć rozczesać. Trzeba musiałam bardzo uważać, żeby właśnie te kołtuny po prostu sobie nie porywać włosów, bo to wygładzenie było wtedy bardzo małe, więc to niestety nie do końca się sprawdziło.
Ostatnia odżywka to już niestety jest wielkie rozczarowanie dla mnie. Dolina Czeremchy to taka jest firma, i która właśnie też ma taką dosyć dużą odżywkę, która kosztowała jedna z chyba droższych rzeczy, które kupiłam tego typu, bo tam 35 zł chyba. I ona po prostu w dotyku jest jak wosk, jak taki sztuczny wosk, taka sztuczna świeczka i pachnie jak świeczka. Szczerze mówiąc, to jak gdyby ktoś mógł tutaj wsadzić po prostu kawałek knotu, to ja bym spokojnie to zapaliła i podejrzewam, że to by nawet się sprawdziło, bo jakby w samej takiej strukturze jest naprawdę bardzo, bardzo twarda i w ogóle nic jej nie rusza. I ona w ogóle nie da się jej nałożyć na włosy, naprawdę w żadnym wypadku. O ile tutaj z tymi czterema szpakami trzeba się trochę pomęczyć, coś tam, ale jest jakby to możliwe, żeby tą odżywkę koniec końców nałożyć na włosy, gdzieś tam rozczesać, to w tym przypadku ja ją użyłam kilka razy i za każdym razem, no niestety nie dało się. Musiałam potem nałożyć czegokolwiek innego, bo po prostu to samo w sobie nie dało się tego zużyć. Podejrzewam, że jeśli ktoś naprawdę potrzebuje bardzo mało tej odżywki, jakby szuka czegoś bardzo lekkiego, jakby po prostu nie potrzebuje jakiegoś mocnego wygładzenia, tylko cokolwiek, żeby tam było, żeby jakoś tam to przeszło, to być może to się sprawdzi. Wydaje mi się tego też w związku z tym, no jest kosmiczna i gdyby ta serio tego używać, to by podejrzewam, że to z 2 lata by to chyba starczyło, bo serio jakby to w ogóle nie widać, żeby to jakkolwiek było ruszone, jakby od początku jakby użytkowania tego produktu, więc daję znać, że takie coś jest, ale niestety, no moim skromnym zdaniem jest zbyt twarde, żeby można było tego w miarę swobodnie używać. No i to było na tyle, jeśli chodzi o jakby te konkretne produkty kostkowe do włosów, które używałam, już bardzo długo gadam, więc trzeba powoli kończyć. W każdym razie, jeśli Wy używaliście jakichś konkretnych produktów właśnie tego typu, czy szamponów w kostce, czy odżywek, ja jestem bardzo ciekawa, jakby szukam cały czas takich różnych produktów, gdzieś tam patrzę na jakieś oceny, jest ich mniej więcej, jakby są bardzo skrajne opinie, szczerze mówiąc, bardzo to jest tak, to specyficzna grupa produktów, jednak, która nie dla każdego, nie każdemu podpasuje. Wydaje mi się, że jeśli warto byłoby próbować na początku, to bardziej od szamponu, odżywki są jednak bardzo specyficzne, więc bardziej taki szampon, myślę, że o wyjeździe czy czymś takim i najpierw zobaczcie, jak to w ogóle, czy to się w ogóle u Was sprawdza, bo ja szczerze mówiąc na początku byłam bardzo sceptycznie nastawiona, a teraz używam swobodnie jakby, mam też jakiś szampon normalny, ale generalnie używam już tych szamponów w kostce normalnie na co dzień i jakby bardzo mi się to podoba i już teraz coraz więcej używam takich kostkowych rzeczy, co gdzieś tam mi się zgadza też z tą taką ideą, żeby właśnie używać trochę takich bardziej zero waste'owych rzeczy, mimo że ja ogólnie używam potem kosmetyków, jakby nigdy się nie wpiszę w żaden z takich nurtów i nie żeby to było jakieś szczególnie potrzebne, ale jakby sprawia mi to radość, że jakby ej, ja takie te kostkowe rzeczy mam, używam i jakby potem trzeba na wyjazd gdzieś wziąć, biorę sobie dwie kostki, jakby mam wszystko w nosie, jest super. Więc tak to wygląda. Ponownie, jeśli właśnie chcecie się podzielić swoimi jakimiś doświadczeniami na ten temat w komentarzach, to zapraszam bardzo serdecznie. Oczywiście, jak zwykle, bardzo proszę o łapkę w górę pod filmikiem, jeśli Wam się podobało, o subskrypcję kanału. Dzięki bardzo za oglądanie, siema i do następnego.